Każdy z nas, jak był mały, miał marzenia. Inni chcieli zostać piłkarzami, inni policjantami, a inni strażakami. Franklin zawsze należał do tej pierwszej grupy. Od małego trenował piłkę nożną w pobliskim klubie. W szkole też się udzielał na zawody. Nawet był najlepszy w swojej drużynie, ale przez swoją ciotkę, przez którą odrzu musiał odrzucić kontrakt do prawdziwej, profesjonalnej piłkarskiej ligi, to zmieniło jego życie i postanowił walczyć o to, aby zostać piłkarzem. Pewnego dnia jego ciotka wysłała go do pracy, ale on wybrał się na spotkanie z włodarzami klubu. Jeśli ciekawi Cię ten pomysł, to koniecznie oglądaj wszystkie odcinki G T A pięć Prawdziwe Życie Piłkarza. Zapraszam do oglądania. Siema, cześć ludzie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jest pierwszy odcinek z nowej serii. Nowa seria będzie się nazywać G T A pięć Prawdziwe Życie Piłkarza. Prawdopodobnie przed chwilą widzieliście trailer tej serii, więc jeśli odcinek Ci się spodoba, nie zapomnij o łapie, o subie i o też o lajku. A my teraz nam, e, ciotka Franklina dała nam dwieście dolarów, żebyśmy zamówili sobie taksówkę i pojechali do pracy. Bo jak wiecie, Franklin zawsze chciał być piłkarzem, ale jak pewnie wiecie, wiecie z filmu przed chwilą, nigdy nie mógł nim zostać, bo jego ciotka się nie zgadzała. Więc tutaj, e, potajemnie się umówiliśmy z naszym, znaczy nie wiadomo czy już z naszym konkretnie, ale się umówiliśmy z,
Can I get a cab right away? I'm sending one out.
e, umówiliśmy się z dyrektorem klubu L A Galaxy, e, klubu piłkarskiego, na spotkanie. Powiedział, że możemy przyjść tak jak chce. Franklin mu opowiedział swoją historię. Spotkanie się odbędzie tutaj na stadionie, które tutaj jest. Więc czekamy, o, już podjeżdża złotówa. Więc wybieramy nasze miejsce, cel podróży, ponagli.
Maze Bank and Wynwood. Come on, let's go.
I tutaj oni sobie przejadą się. I to też dojechaliśmy. Franklin nic nie zapłacił, bo tutaj umówił, powiedział, e, jaka jest sytuacja jego. I po prostu taksówkarz uznał, że nie trzeba, ale fura. Podobno to jest jedna z, fura, jedna z piłkarzy tego klubu. Więc tutaj idziemy na rozmowę. Tutaj gdzieś jest wejście. I idziemy na rozmowę z włodarzami klubu. Tu jest chyba gdzieś wejście. Są szyby. Halo, proszę pana. Halo, proszę pana. Aha, chyba ten nasz, ten ochroniarz chyba ma nas gdzieś. Może teraz zareaguje.
What's up?
Dzień dobry. Wie pan, gdzie jest... Proszę pana.
Hey, what's up with you?
Wie pan, gdzie jest wejście? Tutaj z boku. No dobra, to tutaj się przejdziemy. Powiedział nam pan ochroniarz, że jest tutaj gdzieś wejście. Tu gdzieś podobno.
Tu są, widzę, że jakieś bramy otwarte. Nie, zamknięte. Dobra. To tutaj Franklin idzie na spotkanie. Być może tutaj, skoro jest zamknięte, to może tutaj spotkamy e, menedżera klubu. I, i opowiem wam zaraz po chwili, jak wyglądało nasze spotkanie. O, tutaj już Franklin jest po rozmowie. Właśnie przyjechała po niego taksówka. I włodarze klubu powiedzieli, że odezwał się najprawdopodobniej na następny dzień do Franklina. Tylko prosili, żeby on się jakoś przebrał w miarę sensownie na jutrzejszą rozmowę.
Hey, my man, where you going?
Więc tutaj teraz z Franklinem idziemy do sklepu, żeby kupić jakieś porządne ciuszki. I zobaczymy jutro, czy się dostaliśmy do klubu. Tutaj musimy poczekać chwilę. Bo tutaj jadą sobie taksówkarz z Franklinem. I tutaj poczekamy chwilę. Ok. Już sobie wysiedliśmy obok sklepu.
I'll see you at home.
Tutaj wejdziemy sobie zobaczyć jakieś ciuszki, czy nie ma nic ciekawego dla Franklina.
Oh, hi.
Dzień dobry. Gdzie są jakieś ciuchy? E, takie jakieś bluzki, koszule. Po lewej stronie, dobrze. Do widzenia, dziękuję. Tutaj podobno są jakieś bluzki.
Over here if you need me.
Sobie przejrzyjmy. Takie koszule to już Franklin ma. Może takie coś? Nie, takie coś nie. Może tutaj coś będzie ciekawego. A tu nic nie ma ciekawego. Tu może w topach coś. Bo to widzę, że mi się kilka modów na, na siebie nakładają. Może tutaj coś będzie ciekawego? Nie ma.
You looking for anything special?
Przydałoby się jakiś sweter kupić. Tutaj nie, nie dla Franklina rzeczy. Tutaj podejdźmy. Może tu coś będzie fajnego, ciekawego. O, Calvin Klein za dwadzieścia dolarów. Ciekawe. Za dwadzieścia dolarów. dwadzieścia pięć. Tutaj sobie zobaczmy kurtki, jakie są. Widzę, że coś się po-, pobugowało. Dobra, wejdźmy tu może, zobaczmy. O, chyba te blue... O, Off-White, ale to też za dwadzieścia cztery dolary. Kolejny Calvin. Dobra, ja chyba tego Yetiego kupię.
Somebody say something?
I zobaczmy tutaj jakieś fajne i ciekawe spodnie, bo jest już godzina, uwaga, dziewiętnasta. Shorty nie, ja bym lepiej jakieś spodnie przejrzał.
W sumie te dżinsy chyba mogą być. Jakieś może buty. Zobaczmy, jakie to są buty. O, Easy. Może Easy kupimy. A ile kosztuje to Easy? pięćdziesiąt dolarów, to jakaś taka podróba. Ale sobie je kupmy. Jak Franklin wygląda w nich. Dobra, do widzenia.
Asta.
Dobra, więc dzwonimy po taksówkę. Jedziemy do domu. I zaraz będzie kolejny dzień. Słuchajcie, Franklin dopiero co wstał, jest godzina dziewiąta czterdzieści. Jego ciotka jak zwykle na kanapie. Weźmy sobie tutaj może coś do jedzenia, będzie ciekawego w lodówce.
I definitely don't want to sniff for that. You could at least ask for permission to use the house.
O, napijmy się tutaj czegoś do picia. Nie, może piwa lepiej nie, przed drogą. To tutaj Franklin sobie coś zje i spotkamy się, jak się naje.
Being locked out of my own house kind of screws with my inner peace as well.
Jest godzina dziesiąta pięćdziesiąt dwa. Tutaj oczywiście zawsze Franklin się wyzywał ze swoją ciocią. Dobra, dzwonimy po taksówkę. Ja wam tu też nie będę wszystko dużo przedłużać.
Can I get a cab right away?
I'm sending one out right now.
I'll be here.
Spotkamy się już po tym samym spotkaniu. Czy tam się ugadali, czy nie i w ogóle, wiecie. Słuchajcie, ludzie. E, Franklin powiedział, że ma stać na parkingu jakiś facet z samochodem. To ma być podobno nasz samochód. Tu widzę, że jest jakiś gościu w garniturku miał być. No nie do końca w garniturku, ale się go zapytamy. Dzień dobry.
What's that? Hi.
To jest samochód dla pana Franklina? Aha, dobrze. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Hey.
Dzięki za interesy, dzięki za auto. Siema. Słuchajcie, to jest podobno nasz nowy samochód. Ale ładny Lexus. Tutaj już widzę, że tutaj nasz kierowca, który tego dostarczył, kierunkowskazu zapomniał zgasić, ale zobaczcie, jak on wygląda kozacko. Widzę, że mam zbugowane światło. Kopsniemy się nim. Dobra, słuchajcie, to jest nasz klubowy samochód. Jedziemy nim teraz do ciotki Franklina. Jedziemy teraz do ciotki Franklina. I tutaj nasz trener powiedział, że mamy się przygotować, bo za tydzień jest pierwszy mecz, w którym będziemy oczywiście grali. I tutaj ja będę jechał, a jeśli tobie odcinek się spodoba, nie zapomnij o łapce w górę, napisz też koniecznie komentarz, zostaw subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie robisz, a bardzo, a podoba ci się pomysł na serię. A my co? Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!